Siema, witajcie na Enduro Sztambuchu. W dzisiejszym odcinku odbiegamy od bielskich klimatów, do których wrócimy niebawem i udajemy się do Małopolski, w miejsce, które znajduje się rzut beretem od Krakowa. Mówimy tu o Myślenicach. Miejsce to zaczęło tętnić endurowym życiem za sprawą lokalnych riderów oraz projektu Myślenice Singletracks. Do istniejących już tras znajdujących się na kultowym Chełmie dołączyły dzikie single na szczytach takich jak Ukleina i Plebańska Góra. Dzięki uprzejmości Krzycha, który nas oprowadził po tutejszych trasach, będziecie mogli liznąć endurowania z każdej z tych górek. Jako że poruszamy się pomiędzy różnymi szczytami, teren, po jakich zostały poprowadzone trasy, jest bardzo różnorodny. Dzisiaj zabiorę Was na lomowe zakręciochy na Lunie, jedną z nowszych tras na Ukleinie, Giorgio, kultowy już chyba miks Kriss Kross plus Myszołów oraz kolejną nowość, Kamieniołom. Lecimy z kolejnością tras, w jakiej poprowadził nas Krzychu i jego myślenicka ekipa, która do nas później dołączyła. Wyszedł z tego świetny endurowy trip, który być może chcielibyście odtworzyć, dlatego w opisie filmu znajdziecie link do pliku G P X, który będziecie mogli pobrać.
O, o.
Zaczynamy od lomowej trasy Luna, na której dołączył do nas trail do Krzycha Giorgio. Zawsze chciałem nakręcić jakiegoś psiaka na P O V, no i w końcu nadarzyła się do tego okazja.
Ale ściółeczka świeżutka. Coś pięknego. Uuu. Fajnie. O! Ah. Uhu.
Ej, ej, <laughs> to nie jest miejsce do hamowania.
Trzeba ją tylko szerzej otworzyć i tu się wpierdolić, nie?
Tak, tak, tak. Ale ten, jest dość spora.
Na mokro to...
Czyje to tak śmierdzą? Moje czy twoje?
Mogą moje.
E, fajna trasa, fajna.
No to najlepsze tu się zaczyna.
Ekstra, taki jeden wielki pump track. Super, zajebista.
Fajne, bardzo fajne. Ale skurczybyk jak biega.
Takie, takie pump trackowe, nie?
Przed Wami kolejna nowa trasa, Giorgio. Ma wspólny start z trasą Buryna, od której odbija w lewo zaraz za ławeczkami. Tutaj dołączyła do nas ekipa Krzycha, którą serdecznie pozdrawiam. Świetnie się razem zjeżdżało.
Patrzcie, sam ścina swoje zakręty. <laughs> O. Ty, pies ci poleciał w drugą stronę.
Zwierzyna jak
Jest. O. <laughs> No tak, pytam się go, czy mamy na coś uważać. Mówi, że na nic. <laughs> A tu kurewsko śliski trawers z korzeniami. Wow.
Wow! A tu hopka była.
Oczywiście trzeba było wrócić i ją skoczyć.
Znaczy wiesz co, nie wiem, czy to będę skakał. Najeżdżamy tylko, czy co? Czy... A. Fajny zakręt. No. O. Bez sensu. <laughs> Uh. O, tutaj. <laughs>
Po zjechaniu Giorgio dołącza do nas Janek i Michał. Jedyne osoby, oprócz nas, które tego dnia miały rowery analogowe. Serio, podczas całego dnia spędzonego w Myślenicach nie spotkaliśmy nikogo na klasycznych M T B.
O, siemano.
Wszyscy rajderzy mieli elektryki. Czy to tylko moje wrażenie, że jest to coraz częściej zauważalne? I nie żebym tu pił do elektryków. Sam je uwielbiam. Po prostu jestem ciekawy, czy w tym kierunku zmierza kolarstwo M T B, jak sądzicie?
Nie.
Filozoficzne rozważania o przyszłości enduro zostawmy sekcji komentarzy i udajmy się na Myszołowa, który moim zdaniem jest perełką wśród myślenickich tras. Niejedne zawody enduro nie powstydziłyby się go jako odcinka specjalnego, szczególnie w połączeniu z Criss Crossem, którego w tej chwili zjeżdżamy.
Wow.
A!
Teraz wjeżdżamy na właściwy fragment Myszołowa. No, ta trasa jest naprawdę perełką, wygląda przepięknie. Zobaczcie tylko na te pieczołowicie ułożone z kamieni podpory oraz bandy. Jest to część charakterystyczna tej trasy. A dlaczego też wcześniej wspomniałem, że ma racingowy charakter?
O.
Na jej przebiegu napotkacie na kilka takich interwałowych podjazdów, więc aby przejechać Myszołowa płynnie, będziecie potrzebowali mocnej łydy albo elektryka.
O. Wow. To już zapomniałem, że aż taka dzida tu była. O.
O. E, wiesz, to wszystko jedno. Ta była trudniejsza, bo po zakręcie.
Kończymy Myszołowa i udajemy się na ostatni tego dnia zjazd trasą Kamieniołom, która startuje na Chełmie. Jeżeli będziecie korzystać z mojego G P X-a, to zamiast zjeżdżać asfaltem i wypychać zielonym szlakiem do góry, tak jak my to zrobiliśmy, możecie skręcić w lewo i podjechać Chełm z Łydy.
Profesor.
Aby dostać się na Kamieniołom, zjechaliśmy kawałek oficjalną trasą, Rodzinny Flow oraz pierwszą sekcją Snajpera. Podczas naszej wizyty Kamieniołom był jeszcze bardzo świeży, także od tego czasu na trasie mogło się co nieco pozmieniać. Weźcie to pod uwagę, gdybyście zamierzali go zjeżdżać. Natomiast już wtedy miał kilka rewelacyjnych fragmentów, jak wielgaśne bandy usypane z kamieni. Taki trochę Myszołów style, ale do potęgi.
O.
Ale tam koło dostało. Moje koło już nie chce dostawać.
Kurde, ten zrobił. Wow. Można spuścić w sumie. Dzięki. O. Tak.
Kameruję!
Uh.
To by było wszystko na dzisiaj. Dzięki wielkie za oglądanie. Pamiętajcie, żeby zostawić łapę w górę i suba. No i widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się. Cześć.